Szczęść Boże, Alleluja, Jezus żyje. O witaj, Chryste, radości serc naszych. Kolejny cud zmartwychwstania, świat jak morze wzburzony serca napełnia trwogą. Czarne myśli nam nie pomogą. Szczególny to czas, szczególna potrzeba. Ogień niezgody płonie na świecie. Chciałoby się rzec, gdzie pójdę strwożony do granic wytrzymałości, przywalony głazem, który duszę gniecie. Pośród problemów i potwornego zamieszania prośmy Boga o dary Ducha Świętego. Te skarby, które od wieków są fundamentem pod dzieła Boże dla chwały Jego. Ludzie słabej wiary nie wierzą, tak mamy od lat wielu. A ja ci mówię, otrząśnij się, przyjacielu. Zwycięstwo szatana to trucizna gorsza od jadu węża. On właśnie w ten sposób niemoc naszą zwycięża. Od czasów męki pańskiej wielu zbłądziło z różnych powodów. Na brzegu przepaści octem napełniona wiara z letargu ożyła. Tegoroczne zmartwychwstanie to ratunek, którego szukacie. Ten Jezus opluty w koronie cierniowej zmartwychwstał naprawdę, dając łaskę miłosierdzia, którego nie znacie.
Uwielbiajcie Pana ludzkich serc bijące dzwony. Padnij na kolana przed Nim ludu utrudzony. On osuszy twoje łzy, On ratunkiem będzie ci. U Jego stóp padnie wróg, bo On Bóg niezwyciężony. Niepojęty w swej mądrości, święty, święty Bóg miłości, śpiewaj Panu ziemio, chwalcie wszystkie świata strony. Niepojęty w swej mądrości, święty, święty Bóg miłości, śpiewaj Panu ziemio, chwalcie wszystkie świata strony. Uwielbiajcie Pana, ludzkich serc bijące dzwony,
Bijące dzwony.
Padnij na kolana, przed Nim ludu utrudzony,
Padnij na kolana przed Nim utrudzony.
On osuszy twoje łzy, On ratunkiem będzie ci. U Jego stóp padnie wróg, bo On Bóg niezwyciężony.
Niezwyciężony.
Niepojęty w swej mądrości, święty, święty Bóg miłości, śpiewaj Panu ziemią,
Śpiewaj Panu ziemio, chwalcie świata strony.
wszystkie Niepojęty w swej mądrości, święty, święty Bóg miłości, śpiewaj Panu ziemią,
Śpiewaj Panu ziemio, chwalcie świata strony.
wszystkie Uwielbiajcie Pana, ludzkich serc bijące dzwony.
serc bijące dzwony.
Padnij na kolana przed Nim ludu utrudzony.
Padnij na kolana przed Nim ludu utrudzony.
On osuszy twoje łzy, On ratunkiem będzie ci. U Jego stóp padnie wróg, bo on Bóg niezwyciężony.
U Jego stóp padnie wróg, bo On Bóg niezwyciężony.
Niepojęty swej mądrości, święty, święty Bóg miłości. Śpiewaj Panu ziemi, otwarcie wszystkie świata strony.
Śpiewaj Panu ziemio, otwarcie wszystkie świata strony.
Niepojęty swej mądrości, święty, święty Bóg miłości. Śpiewaj Panu ziemi, otwarcie wszystkie świata strony.
Śpiewaj Panu ziemio, otwarcie wszystkie świata strony.